Małgorzata Rozenek niedawno wróciła wraz ze swoją rodziną ze słonecznej Tajlandii. Teraz prezenterka wywołała niemałe poruszenie podczas wizyty w centrum handlowym. Wszyscy patrzyli tylko na jej buty. Małgorzata Rozenek doskonale znana jest wszystkim fanom produkcji emitowanych na antenie stacji T V N. Prezenterka ma na swoim koncie już nie jeden program, a teraz korzysta z każdej wolnej chwili, aby spędzić czas ze swoją rodziną. W takim przypadku pomysł na wspólne wyjście do kina wydaje się wręcz doskonały. Jednak trzeba pamiętać, że będąc osobą znaną, zawsze ściągamy na siebie wzrok innych ludzi. Małgorzata Rozenek w niezwykłych butach. Moda i stroje, w jakich prezentują się celebrytki, od zawsze ciekawiły wiele osób. Już niejednokrotnie byliśmy świadkami sytuacji, w której nawet jeden źle dobrany element garderoby potrafił wywołać prawdziwą burzę w internecie. Praktycznie zawsze znajdzie się ktoś, komu wygląd danej gwiazdy nie będzie się podobał i taka osoba bardzo głośno da o sobie znać. Jednak teraz strój Małgorzaty Rozenek wybrany na wizytę w centrum handlowym wywołał prawdziwe zamieszanie, ponieważ wiele osób krytykuje jej ubiór, ale równie liczni internauci chwalą ją za ten, a nie inny wybór do swojej garderoby. Szczególną uwagę internautów, jak i paparazzi przykuły szczególnie buty celebrytki, które bardzo szybko zostały ochrzczone kosmicznymi. Według niektórych internautów Rozenek w ten sposób, będąc dorosłą kobietą, ubiera się jak dziecko. To nie są kosmiczne buty, tylko super ciepłe buty, uwielbiam je, napisała jedna z internautek.
Przecież to buty w góry, zakłada się je po nartach. Ona jest śmieszna, mając czterdzieści lat ubiera się jak dziewczyna siedemnastoletnia, czytamy. Fajne buty dla każdego faceta to tylko szpilki. Sami sobie w tym chodźcie w zimę, ma być ciepło i wygodnie, a nie że można sobie nogi połamać, dodała kolejna internautka. Nie da się ukryć, że są to bardzo oryginalne buty i nie każdemu muszą przypaść do gustu. Jak jednak widać, mają one również swoich zwolenników. Mimo wszystko wyglądają na naprawdę ciepłe i wygodne, a przy aktualnej aurze, to raczej powinno być priorytetem.